Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się pod pomnikiem smoleńsko-katyńskim w Dygowie, czy katyńsko-smoleńskim. Jednym z niewielu pomników w regionie, który czci ofiary katastrofy smoleńskiej. Ten pomnik powstał w drugim roku po, po tym wydarzeniu. Historia jego o tyle jest też ciekawa, że kamień, na którym posadowiony jest ten pomnik, wydobyliśmy tutaj z zapłotu kilka lat wcześniej w trakcie remontu ulicy Ogrodowej przy kopaniu kanalizacji, którą interesował się bardzo mocno Sebastian Karpiniuk, w ogóle inwestycjami w gminie Dygowo, gminą Dygowo bardzo się interesował i, i, i chwała mu za to. Pomagał ile mógł i w, sytuacja była taka, że w, sobie spacerując tutaj po placu budowy wokoło, właśnie na ten kamień się natknęliśmy i umówiliśmy się, że kiedyś zrobimy właśnie pomnik najlepiej katyński, bo nigdzie, nigdzie tutaj w Dygowie nie, no nie, nie było takiego akcentu. I no, nieszczęście stało się w dwa tysiące dziesiątym roku i, i, i niestety również na tym pomniku znalazł się Sebastian. Także część tej umowy wypełniliśmy, ale niestety, niestety z tym, z tym akcentem właśnie dotyczącym jego osoby. Ten pomnik powstał z inicjatywy mojej przy pomocy tu księdza proboszcza i senator Anny Sztark, którzy, których zaprosiłem do tego komitetu społecznego, gdzie, gdzie był ówczesny przewodniczący też Rady Gminy Jerzy Leszczyński, i my zebraliśmy pieniądze zupełnie z zewnątrz, także to budżetu gminy nie kosztowało ani złotówki, a intencja tego pomniku od samego początku miała być właśnie taka bardzo pojednawcza, bo, bo w treści tutaj napisów jest, jest wspomniana para prezydencka, jest wspomniany Sebastian Karpiniuk, jest, są połączone te dwa elementy, czyli, czyli wizyta w Katyniu i tragedia smoleńska, i to nie budziło w tamtym czasie niczyich wątpliwości i, i do dzisiaj no, nie słyszałem, żeby, żeby, żeby komuś to przeszkadzało. Wręcz przeciwnie, podaje się przykład Dygowa jako, jako właśnie takiej mądrej inicjatywy jednoczącej społeczeństwo wokół tej tragedii. To nam się udało, z tego jesteśmy dumni. Z te, możemy co roku oddawać cześć ofiarom tragedii smoleńskiej, jak również tym pomordowanym w Katyniu.
Bez oglądania się na jakieś naciski polityczne. Także my w Dygowie nie mamy problemu, czy włączać syrenę, czy nie włączać syrenę. Po prostu co roku od dwa tysiące jedenastego te obchody u nas się odbywają. I również, również ta szósta rocznica. Natomiast no, jak już jestem przy głosie, przy, przy, przy tej okazji, nie sposób nie wspomnieć również moich wyjazdów z przyjaciółmi do Smoleńska i do Katynia. Byliśmy, byliśmy w gronie dziesięcioosobowym z ojcem Sebastiana Karpiniuka na pierwszą rocznicę tejże tragedii. No wtedy, wtedy wrażenia, wrażenia niesamowite. Było to jeszcze wszystko świeże. Było czuć wtedy tą taką no, specyficzną atmosferę tam w Smoleńsku. Takie bardzo charakterystyczne było, była życzliwość zwykłych ludzi, mieszkańców, którzy spontanicznie przyszli, przyszli właśnie dziesiątego kwietnia na te uroczystości i sama, sama formuła, sam przebieg również był taki, <clears throat> taki ludzki i bardzo, i w wielu punktach też spontaniczny, no, normalny. Natomiast pięć lat później, na piątą rocznicę byliśmy w zeszłym roku w kilka osób, to już dało się wyczuć tą taką sztuczność, reżyserię i przede wszystkim wszechobecną kontrolę służb ze strony <laughs> rosyjskiej. Tam już nie było przy tych mieszkańców okolicznych, którzy, którzy gdzieś z potrzeby serca przyszli, tylko tam była wycieczka szkolna stojąca na baczność i pod czujnym okiem funkcjonariuszy F S B. No również wszyscy, którzy się poruszali wokół tego miejsca, czy, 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 czy wokół tych uroczystości, też mogli to odczuć. Niemniej jednak Samo, samo, samo bycie w tamtym miejscu daje naprawdę bardzo dużo. Oczywiście nie sposób być w Smoleńsku i nie być w Katyniu. To jest też, też bardzo ważne, ważne miejsce z bardzo specyficzną atmosferą. Ja osobiście nie mogę Rosjanom darować jednego, że, że umiejscowili w, w, w obiekcie memoriał Katyń, czyli na kilkadziesiąt metrów, dosłownie chyba trzydzieści czterdzieści metrów od tam głównych wejść, takie muzeum post, postkomunistyczne, gdzie, gdzie po prostu jest Stalin, Lenin i wszyscy ci, którzy, którzy tam zaprowadzali socjalizm na ziemi smoleńskiej. To jest takie bardzo, bardzo nieładne.
ze strony, ze strony właśnie rosyjskiej. Zresztą oni traktują, oni traktują i dają to bardzo często odczuć, że traktują Katyń jako, jako miejsce pochówku, pochówku, śmierci, zbrodni wielu, wielu ofiar, nie tylko Polaków. Więc ja kiedyś słyszałem taki pomysł ze strony tutaj naszej, żeby, żeby dojrzeć do tego i zabrać ich stamtąd wszystkich. I to by było chyba najlepsze i myślę, że, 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 że duchowo też by ci ludzie byli bardzo z tego, ci nasi przodkowie, którzy oddali tam życie, byli bardzo z tego zadowoleni, żeby z tej nie, nie, nieludzkiej ziemi w końcu się wyrwać, a nie jest to niemożliwe. Wydaje mi się, że jest to, że jest to zadanie dla naszych, dla naszych władz na jakieś tam lata, lata przyszłe. Oczywiście po uporaniu się z, z tą, z, z wrakiem i, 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 i z oceną tragedii smoleńskiej, która znowu staje się przedmiotem, przedmiotem targów atmosfery politycznej, nie, niepotrzebnie. Bierzcie przykład od Dygowa, gdzie, gdzie u nas ten pomnik jednoczy ludzi i, i, i w, w takim celu, żeby po prostu po ludzku oddać cześć naszym i bohaterom, i ludziom, którzy pracowali dla Polski, którzy dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku no, w tej tra- tragicznej historii zginęli. Dziękuję bardzo.